Yo, siemanko, ja jestem Technokrata i witam was w kolejnym Techniusie i mm, do tego Techniusa pchnęły mnie dwie rzeczy. Po pierwsze, ten news, ale ten news to jest tylko taki przykład, który e, pokaże mi... Dobra, po, na jego przykładzie pokażę wam, dlaczego niektóre komentarze są czasami śmieszne. Znaczy, nie mijają się jakoś mocno, z, znaczy mijają się mocno z prawdą. Jest w nich ziarnko prawdy, ale są y, głupie, yy, po prostu. Yy, I też powiemy sobie właśnie o rynku kart graficznych, jak to wygląda, czy karty mogłyby być w pizdu tańsze, czy tak naprawdę moglibyśmy mieć już R T X dziesięć tysięcy, tylko trzymają w szafie go zieloni i wypuszczą dopiero za milion lat, yy, bo chodzą takie mity, że producenci to mogliby już tam i siedemnastki robić, Ryzeny pięćdziesiąt dwa i R T X milion pięćset sto dziewięćset, tylko tak naprawdę trzymają przed nami maluczkimi zamknięte na klucz te technologie, bo no właśnie, bo co? Jak ktoś jest zwolennikiem tej teorii, to napiszcie, dlaczego trzymają je przed nami zamknięte. I to nie jest tak, że faktycznie nie mają już jakichś technologii do przodu opracowanych, bo ja już niejednokrotnie o tym wspominają. Być może mają, ale tu pojawia się słowo klucz często. Rentowność. Więc dobra, dzisiaj troszeczkę o tym pogadamy. No właśnie na kanwie tego artykułu, czyli że Intel potwierdza już, że Battle Magi nadchodzą i za niedługo nam się pojawią. Yy, prawdopodobnie jeszcze przed wakacjami zobaczymy drugą generację kart graficznych od Intela. Cieszy mnie to bardzo. Przede wszystkim, że będą na kilka miesięcy przed premierą Nvidii i A M D, chociaż z tą premierą A M D to jeszcze jest no taka niewiadoma. Na razie jedyne przecieki, jakie mieliśmy, to że następna generacja, czyli Radeony serii osiem tysięcy, to będzie tylko średnio, średnia półka i A M D nie będzie rywalizować, em, przy, czy też starać się rywalizować z Nvidią w tym segmencie wysokim. Więc rozciągnie nam się to na cały rok, co mi pasuje, bo przecież ja się karmię i żywię tym kontentem. No ale tak czy inaczej, może już czasami trochę za dużo o tych kartach graficznych, chociaż kuźwa mi się to nie nudzi. Ale tak czy inaczej, Intel potwierdza Battle Maga, że nadchodzi i że już pracują nad Celestialem. Prawdopodobnie już co nieco nawet myślą o Druidzie. To, że pracują nad sterownikami do Celestiala, nad już jakimś takim fizycznym modelem, to prawdopodobnie koncepcja do Druida i nawet do kolejnej generacji, nie wiem, F to co tam może być, Forest, Elf albo coś takiego, nieistotne. A nie, tam jeszcze wcześniej jest E, no to Eternal jakiś, nieistotne. Pracują nad tym i właśnie pojawia się pytanie, czy w takim razie producenci Bo ostatnio zobaczyłem taki komentarz, że mogliby już wypuszczać dużo nowsze karty, tylko tego nie robią. Nie wiem, dlaczego tego nie robią. E, w sensie jakby co przyświeca takiej teorii spiskowej, że oni to specjalnie zwalniają. E, wiem, dlaczego tego niespecjalnie zwalniają. Dlaczego takie technologie faktycznie jako założenie na papierze już istnieją, jako koncepcja już istnieją, a dlaczego się nie pojawiają? Otóż, tak jak wcześniej mówiłem, rentowność. To, że jakaś technologia może być stworzona, to nie znaczy, że się opłaca ją stwarzać. To, że mógłby być na przykład R T X z serii siedem tysięcy trzy razy mocniejszy od tego stworzony, jako koncept, dlaczego nie? Nawet jeżeli nie są w stanie wykonać tego w litografii, bo to jest kolejny pro-, problem, że e, to są tylko i wyłącznie projektanci układów G P U, czyli Nvidia i A M D, wykonuje ich dla nich T S M C. Więc nawet jeżeli mają zaprojektowane kolejne generacje układów, to mają je zaprojektowane na przykład pod technologię dwa nanometry, jeden nanometr i niższą, nie? Załóżmy pięć lat do przodu. Okej, ale jeszcze nikt nie jest w stanie w takiej technologii wykonać procesora, wykonać układu, em, krzemowego. Co za tym idzie, mamy pierwszą przeszkodę, jakby przeszkodę po stronie czy to T S M C, Samsunga, czy też Intela samego w sobie. Nie da się tego przebić, tej bariery. Jeżeli pada teraz argument, ktoś mówi, dobra, ale oni prawdopodobnie tej technologii dwóch czy jednego nanometrów też specjalnie nie wprowadzają, żeby trzymać nas dłużej w średniowieczu. No dobra, to <clears throat> teraz pytanie, co z Intel czternaście plus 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 plus? Czy Intel przez tyle lat odświeżał cały czas tą samą litografię, zamiast zejść z nanometrami od razu w dół, bo co? Bo nie wiem, opłacało mu się to już w pewnym momencie, przecież A M D zaczęło go wyprzedzać bardzo mocno, produkując U T S M C. Gdyby Intel wtedy miał w szufladzie jakąś technologię, którą mógł od tak wprowadzić, to z pewnością wprowadziłby to i stłamsiłby w zarodku rewolucję Ryzenów, która teraz, patrzcie, jak mu na rynku bruździ. Więc pytanie, czy faktycznie trzymają takie technologie w szufladzie? Jakby podaję wam argument przeciw, że nie, bo nawet jeżeli mają zaprojektowane, to nie pozwala im na to technologia. Jeżeli argumentujecie, że to w takim razie technologia też, czyli T S M C i Samsung też, yy, nie wprowadzają nowszej technologii, tylko trzymają ją w szufladach, to powiem wam, że <clears throat> w takim razie Intel też powinien być w tej grupie. Yy, no chyba że tamci trzymają w szufladach i mogliby zaorać Intela, wyprzedzić go o lata świetlne, ale czekają na niego. Tak, a nie będziemy wprowadzać nowszych technologii, niech nas Intel dogoni. No serio? Jak bylibyście firmą, która walczy o każdy procent ułamek rynku, to też byście tak robili?
No i właśnie, tutaj e, możemy analogicznie przejść do e, porównania Nvidii. Czy mogliby wprowadzić nowsze karty graficzne przed wszystkimi e, na kilka lat do przodu? No, załóżmy, żeby mogli. A to co w takim razie z A M D? Czy oni by mogli, czy oni już y, nie mogą? I to tylko A M D to są zielone jaszczuro, y, przepraszam, Nvidia. To są <clears throat> zielone jaszczuro ludzie, którzy chowają technologię po szufladach. W takim razie mam pytanie, czy wszyscy chowają tą technologię po szufladach, czy tylko wybrane firmy chowają tą technologię po szufladach i jej nie wprowadzają? Bo jeżeli wybrane, no to ta teoria ma jakiś sens, ale z drugiej strony, jak ja bym był taką firmą, która ma, wyprzedza konkurencję kilka lat do przodu, no to wprowadziłbym tę technologię i zaorał konkurencję. Zby-, zaczął być monopolistą zwyczajnie. I to nie jest tak, że rynek teraz, no nie, bo jakby tak zaczęli robić, to jakieś urzędy by się przysrały. No nie, bo w pewnym momencie A M D było w takiej dupie, robiło tak gówniane procki, że miało ułamek rynku. Było wyceniane na dwa miliony, czy tam dwa, chociaż chyba dwa miliardy bardziej dolarów, nie na dwa miliony, dwa miliardy dolarów. <clears throat> Więc było gówno warte w takim kontekście wartości rynkowej. Gdyby tylko urzędy monopolistyczne na to pozwalały, to Intel by ich wykupił, zaorał i byłoby po wszystkim. Byliby sami na rynku. Dlaczego? Dlatego, że nie nadążali z technologią, bo nie mieli żadnej magicznej technologii w szufladzie. Tylko że właśnie ich wycena spadła drastycznie i to samo de facto m-, mogłaby zrobić na przykład Nvidia, wyprzedzając konkurencję o lata świetlne, jeżeli chodzi o karty graficzne, wydajnością, a co za tym idzie ceną, bo oferowaliby zarąbiście większą wydajność za dużo niższą cenę i konkurencja by po prostu upadła, zeszłaby do marginesu, nikt by nie kupował ich kart, jakby nikt kup-, nie kupował ich kart, nie mieliby pieniądze na rozwijanie technologii, co za tym idzie, poszliby w totalną zapaść i nawet nie trzeba byłoby ich wykupować. Prędzej czy później sami ogłosiliby upadłość, bo nie byłoby ich stać na bieżącą działalność, bo po prostu nikt nie kupowałby ich technologii. To jest odpowiedź na to, co zrobiłaby firma mająca w szufladzie technologię na kilka generacji, lat, dekad do przodu, gdzie konkurencja by tego nie miała. A co jeżeli konkurencja też ma to w szufladzie? Czyli co, Nvidia z A M D specjalnie zgadała się, że no to my jesteśmy zieloni, my teraz będziemy przez pięćdziesiąt lat rządzić rynkiem G P U, a potem jest zmiana. Więc trzymajmy wszyscy nasze technologie w szufladach na kilka lat do przodu i, e, umówmy się tak A M D, że wy będziecie teraz od nas słabsi. Że generalnie, dobra, będziecie próbować z nami walczyć ceną, ale cała reszta technologii będzie gorsza, nigdy nie wypuścicie karty graficznej, która dorówna wydajnością naszemu flagowcowi, zawsze będziemy o krok albo chociaż o pół kroku przed wami.
Ok? Deal? No wierzycie w to? No to dobra, to, to albo obie firmy mają technologię w szufladzie i się dogadały, że jedna jest wyraźnie słabsza, no bo skoro A M D też miałoby na przykład takie technologie w szufladzie na kilka lat do przodu i powstrzymywałoby się przed ich wypuszczaniem z niewiadomego mi powodu, to musiałoby świadomie być gorsze od Nvidii. Jeżeli miałoby taką technologię w szufladzie, to zaraz by to wypuścili, żeby tylko konkurować z Nvidią i tak dalej. Więc albo mamy tu do czynienia z jakąś zmową, gdzie specjalnie jedna firma chce być gorsza od drugiej. Serio? No to jest grubimi nićmi szycie i wystarczy użyć trochę logiki. To nie wymaga żadnej absolutnie wiedzy, tylko wystarczy użyć logiki. Czy faktycznie firma mająca technologię na kilka lat do przodu specjalnie by jej nie wprowadzała? Co innego, jak były zmowy cenowe wśród producentów pamięci RAM. To byli ci sami, jakby to było, to byli różni producenci produkujący ten sam produkt. Generalnie niektórzy trochę lepszy, jakościowo trochę gorszy, ale to były albo D D R cztery, albo D D R trzy. To był ten sam identyczny produkt, tam nie było rywalizacji. Generalnie produkujemy i kto z nas ma lepszy, optymalniejszy proces technologiczny, temu taniej wychodzi produkcja, jest w stanie to lepiej produkować, dlatego jakby zdobywa jakąś dominację na rynku. Niektórzy, jak na przykład Samsung, doprowadzili do perfekcji produkcję modułów, chociaż w D D R pięć już zarówno e, Micron, jak i Hynix e, tutaj też dojeżdżają. E, Hynixy? Tak, chyba Hynixy są. Czy Hynixy są by Micro? Kuźwa, nie wiem teraz. E, tak czy inaczej, no, już są na bardzo podobnym poziomie, jeżeli chodzi o D D R pięć. To jest trochę inna sytuacja, to jest ten sam produkt e, tej samej, powiedzmy, kategorii. A karty graficzne jednak ze sobą, czy procesory rywalizują na pewnym stopniu. No i dobra, i teraz pytanie, czy, czy faktycznie producenci nie mają technologii do przodu, którą mogliby wprowadzić? Czy nie mogliby zrobić mocniejszych procesorów i tak dalej? W teorii by mogli. Nawet z pominięciem tych ograniczeń, o których wspominałem wcześniej, czyli ograniczeń y, związanych z technologią wytwarzania takiego zaprojektowanego na daną technologię procesora. Mogliby. Mogliby zrobić kuźwa wielką, jebitną podstawkę, do tego jebitne chłodzenie, duży procesor, chociaż to też nie jest tak, że można z rozmiarem procesora przesadzić, bo to jest de facto to jest fizyka, więc tam ten prąd się porusza, elektrony śmigają i one też muszą przebyć jakąś drogę. Jeżeli ta droga w procesorze byłaby za duża, no to byśmy kuźwa mieli opóźnienia na takich operacjach, które powinny dziać się od tak. W związku z tym sam procesor nigdy nie może być za duży. No ale dobra, to zróbmy wiele procesorów, połącz, połączmy je w jakiś, w jakiś, e, jakiś bandwidth taki, e, tak jak A M D wypuszczało czasami karty wieloprocesorowe i tak dalej. Czy mogliby to dalej robić? Oczywiście, że tak. Tylko że to się kuźwa nie opłaca.
Te firmy nie istnieją po to, żeby wam wypuszczać najwydajniejszy możliwy produkt, jaki są w stanie stworzyć. I to jeszcze za tysiąc pięćset złotych. I dopłacić do tego drugie tysiąc pięćset złotych, żebyście wy mogli się cieszyć, znaczy my wszyscy, żebyśmy się mogli cieszyć tanią, super wydajną kartą graficzną. A czy oni już na tym zarobią? Ile zarobią? Wiadomo, że zarabiają. To są duże firmy, kuźwa, oni i tak nas golą na kasę, więc powinni nam robić do... No nie, to jest wszystko obliczone na pewną opłacalność. Z takiego samego też mniej więcej powodu, no to może już jest taka narracja bardziej grubymi nićmi szyta, bo akurat tutaj może to być z, tych powo- z tego powodu, ale niekoniecznie musi być. Na przykład teraz wypuszczenie superek w takiej dobrej cenie. Po roku czasu, no, ten sam kazus, e, nowe PlayStation, no w ogóle odświeżenie konsol, że dostajemy tak naprawdę po jakimś czasie lepsze, chłodniejsze, mniejsze, za tyle samo albo za mniej. Dlaczego? Optymalizacja produkcji. Już kiedyś Wam o tym opowiadałem, że wraz z tym, jak długo produkt żyje, tym jest tańszy w produkcji, ponieważ następuje jej ciągła optymalizacja. Inżynierowie produkcji, w ogóle inżynierowie, nawet naukowcy już na takim poziomie produkcji jak rzeczy na półprzewodnikach, pracują nad tym, żeby produkować jak najtaniej, ale nadal produkują to samo. Tego, ten sam układ graficzny, na przykład G A sto dwa produkują i on po dwóch latach produkcji jest dużo tańszy niż był na samym początku tej produkcji. Jak to się dzieje? No właśnie optymalizacja produkcji. W związku z tym, okej, ceny R T X-ów w serii Super to jest jakby zupełnie, znaczy to jest bardzo wiele czynników. To jest cena dolara, to jest właśnie ta wspomniana przeze mnie optymalizacja produkcji i tak dalej, i tak dalej. No fakt faktem, tam też aspekt narzucenia być może dużej marży na pierwotne ceny kart graficznych też istnieje i teraz było ich, ich jakby zeszli z marży, ale nie sądzę, żeby firma schodziła z marży. Raczej, raczej, tak jak mówię, jest to cała masa innych czynników, a marża pozostaje taka sama. W związku z tym mówienie, że na przykład dostajemy, o, że takie karty powinniśmy dostać na premierę, Yy, tylko że nie dostalibyśmy takich, znaczy moglibyśmy dostać takie karty, ale yy, marża Nvidia byłaby niższa. Czy to źle? Dla mnie nie, ogólnie dla nas klientów nie. Dla samej Nvidii już tak, ale to nie jest tak, że Nvidia z-, przy jakąś refleksję przeszła na zasadzie okej, pójdziemy po rozum do głowy, będziemy zarabiać mniej, niech mają lepsze karty za mniej. Nieprawda. Nvidia na tych kartach, które pomimo tego, że ich ceny dla nas, zwłaszcza Polaków, gdzie tam, tak jak mówię, nałożyła się na to jeszcze wycena dolara, poszły w dół, gdzie te marże prawdopodobnie, bo to jest tylko i wyłącznie tutaj przypuszczenie, nie mam co do tego informacji, jak będzie wynik kwartalny, no za pierwszy kwartał tego roku, gdzieś może w drugiej połowie tego roku będzie można zobaczyć, porównać na segmencie gaming marże, jakie miała Nvidia i czy one spadły, czy pozostały na takim samym poziomie. E, koszty jakby dostawy tych kart graficznych. Jesteśmy już jakiś czas po kryzysie, e, który mieliśmy z tym przerwaniem łańcuchów dostaw, gdzie koszty fraktu nam też wzrosły. Cała masa innych rzeczy, która składa się na cenę tej karty graficznej. I to się musi spinać. I to nie jest po raz kolejny decyzja e, związana z tym, że kiedykolwiek producent decyduje się na obniżenie ceny, nie następuje to z pobudek, nie wiem, jakichś takich empatycznych na zasadzie, a niech gracze mają taniej. Bo nawet jeżeli nie chodzi o to, że zoptymalizował proces produkcji, jest w stanie teraz produkować taniej, co za tym idzie, może zejść z ceny, to on schodzi z tej ceny nie dlatego, że chce zejść z ceny, a dobra, my produkujemy taniej, to nie gracze też mają taniej. On na tym ma wymierny zysk w postaci e, konkurencyjności, niszczenia konkurencji lepszą e, wyceną, znaczy konkurowania, no nie niszczenia, bo to nie jest aż tak kosmicznie lepsza cena, jakby czterdzieści osiemdziesiąt Super była za dwa tysiące złotych, tu moglibyśmy mówić o miażdżeniu konkurencji, e, a jak byłby za cztery tysiące złotych, to o jej niszczeniu. Ale no to nie są takie jakby wyceny, no bo też widać nie mogą sobie na to pozwolić. Gdyby mogli pozwolić sobie na to, że zarabialiby na tych kartach, a one byłyby dużo, dużo tańsze, to prawdopodobnie by to zrobili, żeby właśnie wymieść konkurencję. Tylko że wiecie, mogliby na przykład zastosować taki manewr, dopłacając do produkcji kart graficznych. Ale wtedy inwestorzy byliby niezadowoleni. Bo to nie chodzi o to, żeby tutaj dopłacać. Chodzi o to, żeby zarabiać. Wy macie zarabiać, nie dopłacać. Nawet do niszczenia konkurencji być może inwestorzy nie są w stanie myśleć długofalowo. Gdyby taka konkurencyjność cenowa zaczęła się dziać, taka agresywna, prawdopodobnie też urzędy antymonopolowe by się przypieprzyły i już jakieś kary by się mogły pojawić i tak dalej. To jest jakby ściśle regulowane, więc te ceny nie mogą być e, zbyt niskie. Jakby one też na, na to po prostu wydaje mi się, że aparaty państwowe poszczególnych państw też by nie pozwoliły. Załóżmy, że Nvidia zgromadziła zarąbiście wielki kapitał na kartach pod A I, w związku z tym zacznie wypuszczać karty dla graczy zajebiście tanio. No to wydaje mi się, że zaraz by się też do niej przywalili. W związku z tym głównie chodzi mi jakby w tej dyskusji, bo tam seria cztery tysiące super, to, to jest bardziej złożony temat. Nie tyle co bardziej złożony, bo Można byłoby to wszystko prześledzić, wytłumaczyć, popatrzeć, jak to, jak to mniej więcej zachodzi. Ceny są wysokie, to nie jest tak, że ja teraz tłumaczę wysokie ceny, że ej, one są wysokie, bo muszą być wysokie. Nie, nie muszą być wysokie. Prawdopodobnie mogłyby być te karty jeszcze tańsze, no ale jakoś to jest wyliczone na opłacalność, że skoro jest taka cena, znaczy, że się będzie dobrze, będziemy konkurencyjni i będzie się dobrze sprzedawać i jeszcze będziemy mieli dobrą marżę. Co widać po cenach jakby smartfonów, jak one też tam. Ale dobra, to już w to nie będziemy wchodzić, w smartfony nie będziemy wchodzić. Chodziło mi głównie o te technologie do przodu, to chciałem przedyskutować, że dużo osób myśli, że, że producenci to trzymają jakieś kosmiczne technologie, że w ogóle w strefie pięćdziesiąt jeden tam spadli kosmici i my od pięćdziesięciu lat w ogóle mamy technologię komputera kwantowego, tylko trzymamy ją z jakiegoś powodu w szufladzie. Nie umiem się domyślić tego powodu. Nie wiem, może żeby... Bo co, bo jakby teraz komputery kwantowe się pojawiły, to, to, to co, nagle my, szary lud, zrównalibyśmy się z eminencjami tego świata. Nie kuźwa, bez względu na to, jak poziom technologiczny będzie wysoko i dostępny będzie dla każdego, to yy, nadal będą biedni ludzie. Nadal. Bo biedni ludzie są biedni nie dlatego, że nie mają pieniędzy, tylko dlatego, że są biedni. Z różnych powodów. Czy też, co za tym idzie, nie mają pieniędzy, nie mają dostępu do technologii i tak dalej, i tak dalej. Jest to miejsce urodzenia, sposób myślenia, wychowanie. E, miejsce urodzenia mam też tak na myśli globalnie na świecie, nie? Bo nie mamy równego startu na świecie, bez, gdzie się urodzimy, więc nie widzę powodu trzymania technologii w szufladzie. Jeżeli macie jakieś takie dobre argumenty, ja się nie będę z was śmiał ani trochę. Jakby w ogóle ten filmik też nie ma na, na celu jakieś wyśmiewanie czyjejś teorii, tylko chciałbym jakąś logikę za tym myśleniem znaleźć, jakieś takie argumenty, które faktycznie, ja dlatego nagrywam ten film, żeby jakieś argumenty moje, czy też takie, które są zgodne z moją logiką, na moją logikę wam podać, tak też zgodne powiedzmy z moją wiedzą, wykształceniem i tak dalej, i tak dalej. Ale nie mam jakby pełnej wiedzy, bo może faktycznie rządzą nami reptilianie gdzieś z tylnych siedzeń. Nie wiem, być może. Ja się mylę, nie? Ale do jakąś logiką staram się wytłumaczyć, że jednak nie. Więc jeżeli ktoś ma argumenty w miarę spójne za tym, że producenci faktycznie mogliby trzymać technologię w szufladach procesorów, kart graficznych, samochodów, silników benzynowych, no bo przecież ja pamiętam, jak byłem dzieckiem, Gdzieś tam początek lat dwutysięcznych. Pamiętam, jak, jak właśnie moi rodzice mówili, że no jest tyle alternatywnych paliw, ale, ale to lobby, lobby paliwowe nigdy, nigdy nie pozwoli na to, żeby, żeby benzyna przestało, przestały być silniki benzynowe, nie? dwadzieścia lat temu. To kuźwa jest. Ułamek czasu w historii ludzkości. Dzisiaj na odwrót. Lobby eko y, zaorywuje biedną Arabię Saudyjską i ich do, dochody z ropy, nie? Jakby, a co będzie za kolejne dwadzieścia lat? Może się okazać, że będą mówić, lobby wodorowe w, jakby wywala nam nasze elektryki do góry nogami i już będziemy musieli jeździć na wodór, na powietrze, na nie wiem. Pierdy sąsiada, nie mam pojęcia. Natomiast mam właśnie to porównanie. Jak dwadzieścia lat temu słyszałem, nigdy, nigdy silniki spalinowe, to, bo to lobby, to oni mają tyle pieniędzy. I faktycznie, kuźwa, wszyscy najbogatsi ludzie to są paliwa kopalne, to jest gaz, to jest, to jest ropa. Więc skąd to lobby elektryczne wzięło pieniądze? Może faktycznie od reptilian i dlatego są w stanie tak puszować teraz zaorywanie silników spalinowych. Nie wiem. A co będzie za trzydzieści lat? Też nie wiem. Ale jestem bardzo ciekawy. To jest to, to jest świat. Fajnie, fajnie, znaczy nie da się w stu procentach patrzeć na wszystko z boku i tak sobie analizować i tak mówić, o ale, ale jest fajnie, e, zobaczymy co to będzie, będę sobie takim obserwatorem życia przez, nie wiem, oby się udało z dziewięćdziesiąt sto lat i potem będę mógł powiedzieć, o, zaobserwowałem tyle procesów społecznych, ekonomicznych, u, ciekawe to było życie, ciekawe. No nie, no jest się, jest się w tym, nie? To jakby nie, nie, nie siedzi się na księżycu, nie obserwuje tego przez lunetę, tych wszystkich śmiesznych sporów politycznych, geopolitycznych, technicznych i tak dalej, tylko jakby jest się w tym, na wiele rzeczy można stanąć z boku i popatrzeć z boku i nie mieszać się w pewne rzeczy e, tylko dlatego, że wydaje nam się, że powinniśmy. Można, jest wiele takich procesów, e, ale na niektóre po prostu się nie da, nie? I trzeba się w jakiś sposób angażować. I to już zależy od nas, w co chcemy się angażować, w co nie chcemy. Dla mnie zarąbiście istotny jest spór o to, czy Nvidia trzyma w szufladzie te technologie, czy nie. Nie wiem jak dla was, ale ja właśnie uznałem to za istotne i zdecydowałem to poruszyć w tym filmie. Poważnie, nie no ja poważnie, dlatego mówię, bo to mnie jara, bo to jest, to jest temat, który jest dla mnie istotny.
Bo chciałbym się nie mylić w tym temacie, ale mogę. Bo jakbym się mylił, to kurde, znaczy, że mam jakiś światowy spisek, a ja zawsze byłem przeciwny teorii światowego spisku. Wiadomo, są jakieś tam elity, które nami rządzą, ale z drugiej strony, jak te elity na przykład dopuściły takiego Muska do wywracania świata góry, do góry nogami, nie? Przecież to kuźwa, przecież dwadzieścia trzydzieści lat temu, dobra, dwadzieścia lat temu już zaczynał coś znaczyć, trzydzieści to tam jeszcze był młodym chłopakiem, ale Tesla, ja pamiętam, jak Roadster w dwa tysiące szóstym chyba, czy siódmym wychodził, coś, coś takiego, już gdzieś mi się tam obił, ale tak na dobrą sprawę byłem świadomy już w liceum premiery, e, premiery e, pierwszego modelu S i tam byłem tym podjarany. Kuźwa, to nic nie znaczyło, nie? Jakby nic nie znaczyło. Lobby paliwowe, przecież to zaraz zgniecie. Producenci samochodów, którzy są na rynku od setek lat, a tu taki mózg powoli sobie rośnie i teraz jest najbogatszym człowiekiem świata. E, może sobie gadać, pisać, mówi co, czemu kurde ten światowy rząd się do niego, a może on jest częścią światowego rządu, kto to wie, więc pytanie, czy to są najbogatsi, czy ten światowy rząd jest jednak gdzie indziej, a ci ludzie to tutaj są marionetki. Ja oczywiście teraz ironizuję z tych wszystkich teorii spiskowych, bo to jest, e, nie pamiętam, stoicyzm, kurde, nie pamiętam, jak się nazywała ta filozofia e, grecka, która mówi o tym, żeby nie martwić się rzeczami, na które de facto nie mamy wpływu. Czyli pogodą, bo nie mamy. A zaraz, ale DARP, ale projekt DARP w Stanach Zjednoczonych, mamy wpływ na pogodę. No nie no, załóżmy, że nie mamy wpływu na pogodę, żeby się takimi rzeczami nie martwić, na które wpływu nie mamy. I czy jest jakiś światowy rząd, czy go nie ma? Nie mamy na to wpływu. Czy faktycznie producenci trzymają technologię kart graficznych w szufladach i procesorów, czy nie? Czy mamy na to wpływ? Nie mamy. Absolutnie. No może jakaś, kurde, jednostka zostałaby super zdolnym człowiekiem, weszła w te struktury, no i przeszła na ich stronę. Ale załóżmy, żeby nie przeszła i to odkryła. Czy jakoś wpłynie? Być może. Są ludzie, którzy wpływali na zmianę historii, ale generalnie to albo możemy chcieć wpływać na historię i wtedy trzymam kciuki, bo naprawdę sam chciałbym wpłynąć na historię, ale zostałem youtuberem zamiast, nie wiem, pójść w naukę i coś faktycznie pożytecznego dla ludzkości robić. Eee, chociaż no, nie tylko jeszcze jestem na YouTubie, jeszcze robię wam moduły dachowe do B M W, więc jak ktoś ma szklany dach w B M W, to sobie go może otworzyć, powiedzmy. No, aktualnie no, to tylko i wyłącznie dzięki mnie, jak ktoś jeździ nowymi B M Kami. Wybranymi modelami oczywiście. Ale to nieistotne.
Eee, no ale też jestem zastępowany. Dobra, nieistotne, nieistotne. Więc każdy może, jak chce zmieniać świat, to niech to robi. Trzymam kciuki, bo to jest fajne, mieć takie samozaparcie, żeby stać się... Ja podziwiam zdolnych młodych ludzi, którzy e, gdzieś się dostają na jakiś Oxford, Harvard w wieku dwudziestu jeden, dwudziestu dwóch lat, zdobywają takie stypendium. Kurde, podziwiam i masakrycznie chciałbym być takim człowiekiem, żeby właśnie w ten sposób moja kariera też się potoczyła. I podziwiam to. I to są, to są te jednostki, które będą zmieniać świat i być może są takie jednostki wśród Was, tylko wiecie, albo chcemy zmieniać świat i faktycznie działamy, albo siedzimy i marudzimy, tylko że siedzimy i marudzimy, no to tutaj zalecam zastosowanie tej filozofii, aby nie martwić się, nie marudzić i za bardzo nie zamartwiać, nie stresować sytuacjami, na które nie mamy wpływu. Kurde, ale się zgadałem i strasznie to pod koniec mogło być chaotyczne, ale trochę mi tego brakowało, tak sobie do Was pogadać. E, tak z dupy, że tak powiem. No, dzięki za dzisiaj. Widzimy się jutro. Mam nadzieję, że w czymś bardziej rzeczowym. Do zobaczenia. Miłego dnia, wieczoru, nocy Wam życzę, kiedykolwiek to oglądacie. Cześć.